Live. Ja żyję. <laughs> Dobra. Wystarczyło z 10 minut podładować i drgnął. A teraz tak. Wczorajsza awaria. Wczorajsza awaria, którą przedwczorajsza w sumie, w sobotę wieczorem, zostało nam chyba z 10 rajek krótkich, takie po 20 metrów na klinie i rymbnął nam pas pękł. W tym miejscu, tu, za zamkiem. Za zamkiem padł nam pas, urwał się. To na szybkiego zrobiłem na opaski i dokopaliśmy. Dokopaliśmy te 20 rajek, ale wczoraj zrobiliśmy w sumie niedzielę taką przy obejściu, czyli tam takie pierdoły, podociągać na ostatnią tą, no, jak to się mówi, ostatni guzik. I wczoraj sobie wziąłem taką sprzączkę i połączyłem to i to. Czyli to musi mimo wszystko jeszcze wytrzymać 8 hektarów. Moja przeróbka. Moje... No inaczej nie złączę tego pasa tego na szybko, bo po prostu się urwał. I dwa tiry jadące tą samą drogą. Ciekawe. Który teraz będzie cofał? <laughs> Dobra. Mamy pole 6-hektarowe, 5,70 dokładnie tutaj mamy. Zaczęliśmy kopać. Na razie powolutku, żeby się maszyna rozgrzała. Jednak przeniesienie tego aparatu na tą stronę to jest strzał w dziesiątkę normalnie. Jak można było od razu nie spróbować tutaj? Nie wiem. Dobra, nieważne. O, minęli się. <laughs> Pojechali, no dobra. Udało im się. Trochę ziemi. Popadało i ciągnie ziemi trochę jednak. No i gitara, dobra. No to lecimy. Przed nami cały dzień kopanie. Mamy pół do 11, późno zaczęliśmy. No ale dopiero co, o której? O 9 skończyło padać, więc... Ale da się już kopać. O, jak widzicie. Kurde, ale fajnie. Teraz się cieszę, jest dużo lepiej niż wtedy. Niż z tej strony. A, dobry. Tam mi ktoś podpowiedział, żeby na tą stronę, ale ja tak mówię, tam nie chciało mi się. Mówię, a tu trzeba znowu jakiś stelaż, to tamto. A tu już gotowy był stelaż, wystarczyło włożyć dziurę. No masakra, ale człowiek nieraz nie pomyśli i później cierpi, mnie tak szyja boli, że sobie nawet nie wyobrażacie.
Szyja, kręgosłup kurka wodna od tego mnie boli. Cała góra. Ale dobra, nie ma co marudzić, smęcić. Jeszcze tylko jakieś mamy, no do końca tygodnia, do piątku powinniśmy to wykopać. Czyli jakieś mamy 5-6 dni kopania, no. I będzie gitara. I teraz tak. Chciałbym wam powiedzieć o systemie w Arbosie. Jest to system prowadzenia równoległego. Jak widzicie, ja nie dotykam kierownicy w ogóle, a on jedzie prościutko. Niestety ten system ma wady, no i zalety tak samo, bo na przykład nie potrzebuje sieci online, działa w trybie offline, jak widzicie. I nie trzeba w ogóle się skupiać na jeździe do przodu. Jest to tryb naprawdę upraszczający robotę. Niestety, no wady też ma, działa tylko w uprawie ziemniaki. Ewentualnie gdzieś tam marchewka, pietruszka, o widzicie, sam sobie naprowadza kierownicę na rajki. Ja mu w ogóle nie pomagam. Zaraz sobie zobaczycie, o jak on sobie fajnie radzi. Ja w ogóle nie muszę dotykać kierownicy, w ogóle patrzeć nawet do przodu, bo po co? No, także jedzie sobie sam do przodu. Także system prowadzenia równoległego offline. A zapomniałem najważniejszego, jak to się w ogóle nazywa. Jest to system ArboTracer. Jak widzicie, nie ma tu jakichś szyn, którymi się po prostu prowadzi. Ja mam tu rączki, jedną tu, drugą tu, o. Trzymam kamerę akurat nimi. O, a wam nawet zademonstruję, żeby nie było. Dobra. Jesteśmy na dwóch rajeczkach. I teraz tak, uruchamiamy system prowadzenia ArboTracking. Lewo, prawo i tryb roboczy kierownica do góry i włączone. I sobie oglądajcie, jak sobie będzie jechał Arbosik. No włącz. No co jest? Co to nie pasuje?
6 is very good for mood swings. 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 Mood swing.
No, także ten system działa w taki sposób w trybie offline, bez satelitów, bez sygnału GPS. Jest to w pełni manualny system operacyjny ArboTracer. Także trzymajcie się, powodzonka.